Siemanko. Mały remont siewnika. Wymiana była łańcucha, łożysk na piaście, jakiś tam parę rurek, gum. No i główna to była główny, re, główny remont. To tutaj wymiana tych od wysiewu, tych stopek, jak tam to nazwałby. Też dorobienie jeszcze podestu, żeby było wygodniej wchodzić. No i taka drobna konserwacja, smarowanie, szykowanie po prostu na sezon dwa tysiące dwudziesty, jakieś tam spawy. Także.